Ło, quiz! Ja kocham quizy.
O!
Pa, jakie fajne to.
Mm. No idziemy do quiza, w prawo.
W H dwadzieścia jeden to Cox i Kiermana. Okej. Jaki efekt na parkurze dawał różowy beton? Speeda, speeda dawał.
Stój, zanim to klikniesz. Większy skok, szyb, szybkość. Tam jest na trzecim. <laughs> No to chyba szybkość, no to proste.
Szybkość. Chuj proste, myślałem, że jakiś cięższy będzie quiz. Jakie mam rangi na waszych kanałach? No, u mnie ma...
No ale wiesz, wiesz co? Jest tu problem, bo Szonej awansował od jakiegoś czasu. Ja nie wiem, kiedy on to zrobił, tak szczerze.
A w sumie to ja go zdegraduję, bo on w sumie tutaj umie V I P-a, ale powinien nie mieć już nic.
No to by się zgadzało, to, pier to środkowe. Bo on obecnie nie, ale to po lewo by się zgadzało.
No ale jak ja bym mu teraz dał y, unmoda, to wtedy ma nic, a u ciebie, a ty mu dajesz perma, klikamy to, nie przenosi nas dalej i jest błąd mapy.
Ej, a, a to nie, a, a wiesz, ale szczerze, on u mnie miał perma w momencie, kiedy ro robił tą mapę.
Rozumiesz, że to się nie dostosowuje w czasie. No to...
Chyba, bo to była nie...
No u, no u mnie na pewno V I P, więc albo jedynka, albo dwójka.
On zawsze miał u ciebie V I P-a?
No nie wiem od kiedy ma, ale niech już tego tam ma.
Mi się, bo mi się wydaje, że to po prawo najbardziej pasuje, ale też to w środku też najbardziej pasuje w obecnie. A to, to było wcześniej. Więc o, wszystkie odpowiedzi pasują, zależy kiedy ta mapa była robiona.
Dobra, klikamy środek? Ryzykujemy?
No to kurwa dawaj, no. O.
O! Czy trzecia gra to było pole minowe? Nie, fałsz. Bo to była szósta gra albo piąta.
Albo trzecia.
Czekaj, pole minowe! A, a nie to przeprowadzanie, to czekaj. Nie, druga, d-, pierwsza była parkour, druga była znajdź guziczek, a trzecia była...
Też znać guziczek. Były dwa razy, dwa fajne batony.
Nie, trzecia...
Tam gdzie mnie zabiłeś, to...
Ale, do, ale to jest jako jedna gra liczona chyba, czy nie?
Aha, no to co było trzecie?
Stary, nie pamiętam.
<laughs> No to mamy jakiś...
Była świnka Pepa przeprowadzana i chyba potem było pole, mi, pole minowe.
Nie, wcześniej było pole. No tak, wcześniej, no to czyli w...
Nie, chyba prawda, nie wiem co tam było.
Fałsz. To klikamy fałsz.
A weź kliknij ty.
Git, trafiliśmy.
No i git, no. Ile kosztuje dolar? No ale do... Albo czterdzieści dwa, albo cztery czterdzieści cztery, ale dzi-, dzisiaj ten kurs jest na pewno, bo ostatnio sprawdzałem.
No.
Bar-, no w sensie bliżej cztery czterdzieści cztery.
Dzisiaj ten?
Ale jak on to robił mapę, to
Mogło być cztery trzy dwa, nie?
pięć złotych na... Czekaj! Bo to jest, do, to jest dolar Szoneja. To dolar Szoneja zawsze pięć złotych kosztuje.
<laughs> Dlaczego on to...
Serio, przysięgam ci. To jest chyba, to jest chyba taki haczyk.
Czemu?
To jest chyba haczyk. To jest dolar Szon... No zobaczysz, zaufaj mi.
<laughs> A to kliknij, no. <laughs>
Ja pierdolę, wiedziałem.
Ale dlaczego tak objaśnij?
Przypomniało mi się, no bo on jest odklejony, u niego dolar zawsze pięć złotych kosztuje.
<laughs> <laughs> Ja pierdolę. Okej. A co to jest w takim razie?
Która to moja główka? Co mam wiedzieć? Ja bym dał, że <laughs> ten piec, kurwa, to jego bania.
<laughs> Nie no, to, ta jest za szeroka chyba.
Przecież tam jest tyle gówna.
Nie, obie są szerokie, jak się na nie patrzy. Są takie same.
No u mnie tak. Nie wiem. Ja bym kliknął ten piec, stary, no.
Nie wiem, to kurwa kliknij piec. Aha.
Ja pierdolę.
My możemy na wszystkich wygrywamy, my tylko niepotrzebnie odpowiadamy. Aha, bo my się cofnęliśmy.
No, no. <laughs>
Ja pierdolę. Było po środku.
No ale ty, ta i ta się niczym nie różnią chyba.
No niczym.
A nie, je, nie, różnią się. Ten ma, zobacz, ten ma takie włosy jakby do końca, a ten nie ma włosów do końca.
A wi widzę taka...
A nie spojrza, nie skupiłem się na tej główce na starcie.
No widzę. To może to.
Ale raczej z tą taką, tą chyba, tą o, tam, tam, tą chyba miał.
Klikam. Jest. Co zajebałeś?
Dobra.
Labirynt.
O, to jestem mistrzem, pato, za pierwszym razem przychodzę. Bez deda.
Jest, jest taka zasada, że zawsze w lewo w labiryncie.
Ta, skąd ta zasada?
I kurwa, jak ty tam przyszedłeś?
W prawo zawsze szedłem, wiesz?
Aha, no to zawsze w lewo się idzie.
Tak, a czemu w lewo?
No bo to jest taki stuprocentowy win wtedy. Zawsze w lewo. Przyszedłem.
Nie, to ja przyszedłem, a, a ciebie tepnęło.
Nie, to ja przyszedłem.
Ja przeszedłem, a ciebie tepnęło. Nie wkurwiaj mnie nawet.
Ja nie, ja miałem dźwignię normalnie, przeciągnąłem ją i ciebie musiało tepnąć.
A ja miałem jakiś guzik, który nacisnąłem.
No ale to nie działał chyba.
Nie, ej.
Na tym etapie gry ze zmęczenia odpadli.
Ja chyba przeszedłem.
Oni na pewno przechodzili tą mapę, to jest niemożliwe.
Stary, ty jeszcze na to nie wpadłeś, że on se wybiera jakieś najbardziej znane niki z naszych kanałów? Shoni napisał, że ja przeszedłem. Czyli wymyśliłeś sobie tą dźwignię. Gratulacje, <laughs> kretynie.
<laughs> Jeszcze się nie nauczyłeś, że ci bejtuję?
Dobra. Diamentowy jest... A co z tym trzeba zrobić?
A kurwa, nie powiem ci.
Dobra. Gra dziewiąta. Nie, kurwa, jedenasta? Waszym zdaniem jest wykopanie obsydianu. Eee, Game of Survival. To mamy survival cały czas? Diamentów jest tyle, że starczy na dwa kilofy, żeby szybciej kopać. Okej. Ty, stary, ale to...
Co?
Ja nie mam itemów, to skąd mam mieć itemy?
<laughs> Bekę mam z ciebie.
Aha, dobra, to coś trzeba zrobić. Pytaj tego trochę.
Czego? Czego nie umiesz?
No nic, nic. Bo ty żeś zaczął kopać w momencie, kiedy ja, wiesz...
No tak, o to chodziło.
Czytałem fabułę. Zajebiście, że nie poczekałeś na mnie, nie?
No ale piec masz za darmo dzięki temu. A czemu ty to rozpruwasz? Przecież tu kurwa lawa jest. Nie, ty jesteś głupi.
Bo rozkurwiam to.
Zazdro masz, że mam diamenty, co? Wykopać ci trzy?
Nie.
No weź, no i czemu mi zniszczysz?
No. No. Ej, a dlaczego nie ma więcej?
Jest tu jeszcze jeden skitrany.
Gdzie? A tam.
Stary, zniszczyłeś mi, ja też chciałem mieć postęp diamenty.
Przecież masz.
Nie mam. Mam?
No masz.
Ty, skrzynia nam się płonie, nie przewidział tego. Czyli błąd mapy?
A to ja zrobiłem tą skrzynię. <laughs>
A, dobra. Ej, kurwa! Fajczy się mapa!
No, <laughs> jest napisane nawet uciekaj, nie? Wygrałem.
Ja pierdolę, jaki typo.
Przejazd łódką, o!
Gdzie tu jest ten teleport? O. Ja pierdolę.
Siema. <laughs> O kurwa.
Stary, to, to na pewno jest ustawione, bo tu Kalmi Ananas jest wpisany. On przecież nie umie odpalić gry komputerowej.
I kurwa.
A nie miałby tu dojść?
Almi ananas? Wormzira tak samo nie gra w Minecrafta chyba. Ksiądz Robal, też go nie ten. <laughs> No mega ci poszło.
Ała, kurwa.
Bo to trzeba umiejętnie. Ej kurwa, bo tu save'a nie ma. Gdzie ty idziesz, powiedz mi? <laughs> Ja pierdolę, jaki pie...
Łatwe w chuj, stary. Ej, co ty robisz?
Jaki pies.
<laughs> Jaki idiota.
<laughs>
Stary, przechodzisz mi to jeszcze raz.
Ja pierdolę, jaki wstyd.
Ja pierdzielę, ty gościu, opamiętaj się.
Ale wstyd. I ty będziesz... I ty, <laughs> ale inaczej, ty będziesz miał to na odcinku? Coś takiego? Naprawdę?
Ej, co ty robisz?
No wracam się, żeby to przejść. Jak normalny człowiek. <laughs> Ja pierdolę. Ale najgorsze jest to, że jak ty spadniesz i ja spadnę, to wtedy będzie problem.
No i co, bakłażanku?
No próbowałem do ciebie się dostać. No kur...
No ty, ale ja tu doszedłem, kurwa, uczciwie. No już...
No tak, ale ja się teleportuję, żeby być na tym samym etapie co ty.
A to nie jest start, to jest meta, kurwa.
<laughs> Ja wiem, ale ja się tam cofam, kurwa.
<laughs> Jesteś, kurwa, zwój ci się odkleił, gościu.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs> Ja. O nie.
No zostaw mnie w spo... No i co ty? <laughs> No to ja tego nie przejdę, człowieku.
No już, dawaj, dawaj. Nic nie, ci nie popsułem.
No i tu prosto musisz walnąć. No i tu z full rozpędu musisz.
<laughs>
Aj! Za wolno.
Nie, dał radę, dał radę.
Dobra, dobra. No nie rzucaj, kurwa, typie.
Ja nie chcę cię zrzucić.
Coś kombinujesz.
<laughs> Nie, nic, przysięgam.
Masz kajaczek. No co ty zrobiłeś?
T P K. Fa fabuła, fabuła.
I, ale, ale ty nie przeszedłeś.
Przeszedłem, czytam fabułę. Witam, jeżeli tu się znajdujecie, to czy czytanie... Czekaj. <laughs>
Ta, bo to ciężko się czytać te książki, ja cię rozumiem.
Ja pierdolę, jestem takim analfabetą, że to chuj. Witam, jeżeli e, tutaj się znajdujecie i to czytacie, i to czytanie, <laughs> to właśnie to jest, to jest źle napisane. To znaczy, że wygraliście wielki teleturniej. Po nieszczęsnym początku zdobyliście już pieniądze, niestety nadal ludzie o was nie pamiętają, lecz macie mnóstwo pieniędzy, za które możecie kupić wszystko, o co, zapra- co zapragniecie. Decydujecie się na zakupienie platformy Twitch, udajecie się do siedziby Twitcha i dokonujecie, dokonajcie handlu z właścicielem tej platformy, czyli Jeff, <laughs> Jeff Bigosem. Myślę, że na spokojnie zdecyduje się, zdecyduje się na taką wymianę, ponieważ sztabki złota są warte fortuny, fortuny w tych dzisiejszych czasach. Aha, bo tu nie ma kropki. Dobra, git. Proszę. Tam kur...
Stary, ale powiedz mi, dlaczego ty się tepnąłeś na końcu i oszukałeś?
No przyszedłem.
Nie, serio, to było żałosne.
Masz nagrane? A, siedziba Twitcha.
Mam.
Mam pierdolnięcie jakieś dziwne. To jest kto?
Nie idźcie ulicą, bo będziecie mieli slowa.
Okej, mogę przeczytać fabułę, kolejną część.
A to jeszcze dalej jest?
No chyba, no. Ej, kliknąłeś ten.
No stary, my tego złota nawet nie mamy, bo ja z E Q straciłem po-, w momencie, kiedy mnie zajebałeś.
No ja tego też nie mam. Witajcie, skoro to czytacie, zapewne się znajdujecie już na...
To weź resp złoto z tego, z kalkulatora. W sensie z Creative'a resp złoto.
Co? Zaraz zrobimy, poczekaj, bez fabuła. Witajcie, skoro to czytacie, zapewne znajdujecie się już po zakupie platformy Twitch. Teraz ona należy do was, ale coś tu nie gra. Na platformie znajduje się kilku szkodników, których warto usunąć. Weźcie więc dźwignię, udajcie się na górę i postawcie ją na właściwym miejscu. Następnie, gdy ją odpalicie, przeteleportuję was do miejsca walki z impostorami tej platformy. Bądźcie czujni. Mam tą dźwignię jak coś. I złoto chcesz, tak? No, ta, dostał złoto. O, idziemy. Ale co wziąłem już? Masz już ten klucz, idioto? No mam to, no, to jest to.
Chcesz wiedzieć, ile gramy już tą mapkę?
Nie wiem. Gdzie szony to położyć?
Godzinę i dwadzieścia cztery minuty.
No to akurat trzydzieści czterdzieści minut.
Dobra, ty. To kurwa, połóż to tutaj chyba, na tym klocu.
No tak, właśnie to planowałem położyć, no.
Tak, srałeś się.
Ej, wziąłeś mój set.
A jaki ty masz set?
No ja miałem lepszy.
Nie, nie gadaj. Tak, taki miałem, no.
Neterowy.
No ty też masz taki sam.
Jak się wypija te eliksirki?
No to jest miotana, czyli rzucasz sobie pod nogi.
A, rzucam. Czyli ja w ciebie, a ty... Aha, dobra. Lecimy. Czekaj, witajcie. Przed wami wielkie starcie przeciwko... O, co? Tak, żeby się dostać na arenę, musicie przejść ostateczny parkour. Kurwa. Weź skliruj pogodę, bo oszaleję. Ja pierdolę, sto osiemdziesiąt widzę. Pojebie mnie zaraz.